Tak jak wspomniałem w ostatnim odcinku z Bogusia, dzisiaj chciałem się skupić na zarobieniu jakiegoś pitos i generalnie walnę spoilera, ale się udało. Głównie w sumie dzięki podwójnej premii na jeden z biznesów i nie myślcie sobie, że tam Bogdan zgarnął 4 czy 5 milionów, bo aż tak to nie było, ale i tak jego konto już od dłuższego czasu nie widziało dochodu takiego jak teraz w sumie. W każdym razie, można wprowadzić już ulepszenia w klubie nocnym, ale nie podejmuję tej decyzji sam, tylko zwracam się z nią do was, drodzy widzowie. Na końcu odcinka będziecie widzieć budżet, jakim dysponujemy i czekam w komentarzach na informacje od was, co z tą kasą robimy. Ja osobiście jestem za ulepszeniem klubu, ale co kilkadziesiąt głów to nie jedna, więc warto się skonsultować. Moje zdanie to moje zdanie, ale panuje demokracja, więc jeżeli większość będzie miała inne zdanie, no to zrobimy to po waszemu. Jako że jest to odcinek opierający się głównie na chomikowaniu kasy, to dodaję ramki, aby wszystko było jasne i czytelne. I odnośnie ramek z poziomem i pieniędzmi, jeżeli chcecie, aby wróciły do serii, to też możecie dać znać, a ja w miarę możliwości postaram się to zaimplementować i myślę, że się uda. Tymczasem, bez zbędnego przedłużania przypominam o subskrypcji i łapie w górę, jeżeli film się spodoba i życzę miłego oglądania. Wszystko się zaczęło w warsztacie samochodowym od przerobienia dwóch aut, za które łącznie nasz protagonista zapłacił 85 tysięcy. Może się wydawać, że rozpoczynanie zarobkowego dnia od wydania 85 tysięcy to średni pomysł, ale spokojnie, bo to się wszystko zwróci z nawiązką. Pracownicy pojechali odstawić samochody, a główny bohater przejechał się do biura, żeby sprowadzić kilka paczek specjalnego ładunku. Tutaj też otrzymał $1000, nie wiem do końca za co, ale też nie zamierzam dociekać. Tysiak to tysiak. Chwilkę później wydał 18 tysięcy na sztabki i ruszył po nie na Magellan Avenue. Na miejscu pełen spokój. Zero przeciwników, zero policji, zero świadków. Stał tutaj jedynie van, do którego wsiadł, a następnie bez żadnych problemów przewiózł go do swojego magazynu, po drodze gubiąc pościg złożony z zaledwie dwóch pojazdów. Wartość ładunku w tym magazynie wzrosła do 94,5 tysiąca. Następnie poszło kolejne 18 tysięcy, tym razem na tytoń i alkohol i tym razem było trochę ciężej. No może nie ciężej, a po prostu dłużej, bo były 4 furgonetki do przeszukania, a towar był jak na złość w ostatniej. Wykonując to zadanie na konto wpadło 140 tysięcy, 60 za jeden i 80 za drugi samochód. Wracając tymczasem do zadania. Na opresorze ciężko zatrzymać jadący pojazd, ale tym razem Bogdanowi wyszło to całkowicie bezbłędnie i perfekcyjnie. W dodatku z portfela kierowcy wyciągnął 27 dolarów, a więc no zawsze do przodu, nie? Będąc w posiadaniu furgonu wystarczyło zgubić policję i udać się do magazynku. W drodze powrotnej do biura na konto wpadło 3750 dolarów za wyzwanie, w którym nieświadomie wzięliśmy udział, a później pojawił się dealer, od którego za kwas protagonista otrzymał kolejne 28,5 tysiąca. Później całą gotówkę, którą miał przy sobie, czyli 228 tysięcy i 472 dolary wpłacił na konto i ruszył sprowadzać kolejne paczki. Tym razem pierwsza próba zatrzymania pojazdu spełzła na niczym.
Dopalacz w opresorze pozwolił szybko stworzyć sobie drugą okazję, która poszła tak jak powinna i furgon czekał już na nowego właściciela. Znów za naszym bohaterem ciągnął się jedynie skromny ogonek w postaci dwóch pojazdów, które nawet się do niego nie zbliżyły, także do tej pory wszystko idzie jak z płatka. No przynajmniej szło do czasu. Bogdan szybko wrócił po swoje i przejechał ostatnie kilkaset metrów, dostarczając towar. Kolejne paczki znajdowały się na wybrzeżu, gdzie jednak nie udało się złapać ciężarówki, bo została ona okradziona. Trzy osoby zabrały towar, a główny bohater musiał się ich pozbyć i dostarczyć każdą przesyłkę oddzielnie. Tutaj w sumie poszło jeszcze dłużej niż wcześniej, bo obrócić 3 razy w te i nazad do magazynku, no to trochę czasu wymagało. Ostatecznie wszystko się udało i teraz wartość towaru wynosi 81 tysięcy i dostaliśmy też wiadomość, że w klubie jest odłożone 169 dodatkowo. Na tym etapie zakończyło się zbieranie paczek, bo milionów tam może nie ma, ale Boguś stwierdził, że już są gotowe do sprzedaży. Tymczasem przyszedł czas, żeby podjechać do bunkra, w którym co rusz Gerald odnawia zasoby, a z którego dawno nie było żadnej transakcji. Towar był wart 410 tysięcy według wyceny w bunkrze, a 615 przy sprzedaży w Los Santos, plus dojdzie do tego premia, bo poza Bogusiem na sesji jest jeszcze 8 graczy, a więc moment idealny, żeby to w końcu wywieźć. Dosłownie idealny, bo poza spokoceną środkiem sprzedaży, z jakiego mieliśmy skorzystać, był Phantom. Sprzedaże z tą ciężarówką wyglądają tak, że w zasadzie ciężko coś powiedzieć na ich temat. Po drodze jest masa policji i blokad, ale Phantom z tym spychaczem nic sobie nie robi z ich obecności, także Bogdan odebrał ciężarówkę spod bunkra i nie obracając się za siebie bez problemu przejechał trasę do miasta. Po drodze rozrzucał wszystkie napotkane auta do morza, w las albo do rowu, czy też zrzucał z mostu, a na końcu tej bezproblemowej trasy odebrał pieniądze. Nie wiem, czy słowo bezproblemowa nie jest tutaj użyte nad wyraz, bo dwa razy naczepa się odpięła od ciężarówki, ale moim zdaniem to po prostu drobne komplikacje. Tymczasem wracamy do końca trasy i pieniędzy. Boguś za sprzedaż dostał 799,5 tysiąca, a więc konkretna suma i oczywiście to było na premii razy 2. Po transakcji miał na koncie 3 440 000 i 23 dolary, po czym przystąpił do następnego zajęcia. Na myśli mam klub nocny. Najpierw odebrał 169 tysięcy z sejfu, a później zabrał się za sprzedaż dóbr za 240 tysięcy. Zadanie było proste, bo wystarczyło dokonać trzech dostaw. W pierwszej części zadania, czyli przy dostarczeniu pierwszej paczki, nie pojawili się żadni przeciwnicy, więc Bogdan po prostu przejechał do punktu docelowego i zostawił przesyłkę. W drodze do drugiego punktu już pojawił się jakiś pościg, tyle że był on zupełnie nieszkodliwy. Wystarczyło postrzelać trochę w opony i droga na fermę O'Neill, gdzie miała trafić przesyłka, stanęła otworem.
Ten pożal się Boże pościg trwał do samego trzeciego punktu, a przeciwnicy do samego końca próbowali złapać naszego bohatera, jednak nie udało im się, a Bogdan bezpiecznie trafił do ostatniej lokalizacji, gdzie czekało na niego jeszcze jedno zadanie. Musiał ochronić klientkę przed nieprzyjaciółmi, którzy usilnie próbowali nie dopuścić do zrealizowania transakcji i generalnie żadnego większego problemu z tym nie było, bo bandyci przyjeżdżali falami zaledwie po kilka osób. Ostatecznie za całość nasz protagonista otrzymał 324, a w zasadzie to niecałe 325 tysięcy dolarów. Planowałem też sprzedać wytwórnię kwasu, ale tutaj towar był wart tylko 59 400, także stwierdziłem, że nie ma sensu i temat został odpuszczony. Natomiast są jeszcze dwa biznesy, którymi jest sens się zainteresować i którymi zajmowaliśmy się wcześniej, czyli magazyny paczek, do których teraz przejdziemy. A w zasadzie to przejdziemy do nich zaraz, bo przed sprzedażą podskoczyłem do biura kaucyjnego, gdzie postanowiłem złapać Cleo Song, a wolę to zrobić przed magazynami, bo musi chwila minąć, zanim dostaniemy przelew, także najpierw zajmiemy się Cleo i wypłatę za nią dostaniemy, robiąc wywózkę specjalnego ładunku, więc wszystko się nam ładnie zgra. Pod studiem filmowym Boguś założył strój, który pozwoli mu ominąć pierwszych ochroniarzy. Ma już doświadczenie, jeżeli chodzi o postępowanie z Cleo, a więc wiedział co i jak. Chwilę później założył kolejny strój i co prawda nie trzeba było ruszać ochroniarza, który tutaj stoi, bo nie zwróciłby na nas uwagi, ale protagonista postanowił, że dzisiaj nie zostawi na terenie obiektu ani jednego żywego ochroniarza. Kiedy jeden już leżał nieprzytomny, drugi zaczął się do nas zbliżać, a więc żeby nie zobaczył swojego kolegi, nim też trzeba było się zająć. W tej przyczepie, która stoi obok, nie było nic ciekawego, a więc Boguś ruszył dalej.
Chwilę później dostał się na plan zdjęciowy, gdzie też miał bardzo prostą wizję sytuacji. Eliminujemy wszystkich ochroniarzy, a później bierzemy Cleo.
Out which one she is. And hey, don't.
No i jeżeli chodzi o song, to pozostało już tylko czekać na wypłatę, a tymczasem przechodzimy do paczuszek. W schowku sklepu spożywczego był towar wart 145 tysięcy i to od niego nasz protagonista postanowił zacząć, a żeby sprzedać towar, musiał rozwieźć 10 przesyłek dwiema ciężarówkami. Jak widać poszło gładko, a do kieszeni Bogusia wpadło 217,5 tysiąca, a ponadto wbity został 82 poziom respektu na dzielnicy. W drugim składzie już troszeczkę gorzej, bo jedynie 6 paczek o wartości 81 tysięcy, ale biorąc pod uwagę premię za graczy, myślę, że możemy liczyć mniej więcej jakoś tak na stówkę. Druga sprzedaż zostanie odbębniona za pomocą samolotu, ale na szczęście nie trzeba latać nim w różne punkty, tylko wylądować w jednym konkretnym miejscu. Lot poszedł bez problemu, ale za to przy lądowaniu pojawiły się trudności. Na szczęście samolot wytrzymał na tyle długo, że misja została wykonana, a po wyeliminowaniu 10 przeciwników na konto naszego protagonisty wpłynęło ponad 121 tysięcy, a później 130 za Cleo, a jeszcze później przyszedł czas na zemstę na gościu, który rozwalił samolot. Generalnie pierwsze 4 baty dostał Bogdan, a dopiero później zaczął się lekko odgryzać.
Skończyło się ostatecznie na wyniku 22-11 dla Bogusia, a na koniec podziękowaliśmy sobie za walkę i na tym spór się zakończył. Po dzisiejszym odcinku Boguś ma na koncie 4 238 425 dolarów, które tylko czekają, aż w coś je zainwestuje, a więc przypominam, że czekam w tej kwestii na wasze sugestie w komentarzach. Mam nadzieję, że się podobało, a na dzisiaj to byłoby wszystko z mojej strony. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje i łapki, które zostawiacie pod filmami, bo moi drodzy, to tylko dzięki wam kanał, który miał być tylko hobbystycznym powodem do włączania Premiere Pro, stał się kanałem z niemal 10 tysiącami subskrypcji. Czajcie? Fakt, że czasami pojawiają się dłuższe przerwy i fakt, że zazwyczaj nie mam czasu nagrać nic innego niż Boguś, ale nie pojawiają się z tego powodu żadne negatywne komentarze, więc myślę, że o lepszych widzów ciężko. Jak będzie więcej czasu, a w końcu na pewno ten moment nadejdzie, to jednocześnie będziemy kontynuować Bogusia i nagrywać też inne materiały, bo pomysły co jakiś czas wpadają do głowy. Tymczasem to wszystko z mojej strony, także ja się z wami żegnam. Życzę miłego dnia albo wieczoru i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!